Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witajcie, kochani. Słowo, którym dzisiaj się modlę, to donieśli. Zaintrygowało mnie to, że donoszono Jezusowi. <grym> Ale kiedy sięgnąłem do Greki, to okazało się, że to słowo, które przetłumaczono w Biblii tysiąclecia na donoś, donieśli, oznacza y, przynoszenie jakiegoś przedmiotu z jednego do drugiego miejsca. Albo y, oznacza raportowanie czegoś do kogoś, albo przynoszenie słowa y, od kogoś dla kogoś. No i w tym kontekście sobie tak myślę, czy ja donoszę Jezusowi, to znaczy czy ja Jezusowi rapor, raportuję o jakichś rzeczach, bo wypadałoby to robić. Y, mamy modlitwę błagalną, mamy modlitwę y, prośby, uwielbienia. Kochani, dziękczynienia, ale czy my raportujemy Panu Jezusowi o trudnych sprawach, o gorszących rzeczach, o tym, co należałoby zmienić, poprawić w moim życiu, we wspólnocie Kościoła? Trzeba, żebyśmy Jezusowi raportowali. Właśnie nie raportowali do sąsiadki, kolegi, koleżanki, ale żebyśmy raportowali o tym do Jezusa. Czyli, jak mówi dziś Biblia Tysiąclecia, żebyśmy Jezusowi donieśli. Niech to więc poszerzy nasze westchnienia do Pana i czasem też właśnie będzie takim raportowaniem do Jezusa, aby On. No, zainterweniował. Niech nas szerzej błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn Duch Święty. Amen. Zostańcie z Bogiem i do usłyszenia i do zobaczenia w niedzielę na fali słowa.